Cześć, witam Was serdecznie. W dzisiejszym filmie będzie jak wyczyścić akwarium z glonów w naturalny sposób, tak żeby nie stosować jakichś drastycznych form, metod i tak dalej. Dlaczego nagrywam taki filmik, mimo że tych filmów już jest sporo w internecie, a i u mnie też pewnie na kanale coś się znajdzie. Ale dzisiaj mam zupełnie nowe doświadczenia z tym tematem. No bo słuchajcie, jakiś czas temu, parę tygodni może, nagrywałem filmik, w którym to mówiłem, że to akwarium zaczyna zarastać glonami. No i wtedy różne porady były na temat tego, co by zrobić, dodać więcej roślin, moczarkę i tak dalej, coś, co szybko rośnie. No a ja sobie pomyślałem, a ja nie chcę, słuchajcie, robić nic, zmian tutaj w tym, w tej aranżacji. Ta aranżacja jest taka, jaka jest i ma się taka rozwijać. Więc, słuchajcie, postanowiłem spróbować pierwszy raz w zasadzie w życiu mojej akwarystyki zaprzęgnąć do tego krewetki i przy okazji też wpuściłem jednego otoska, który gdzieś tam yy, udało, którego udało mi się złapać z mojego dużego zbiornika. Wypożyczyłem go na tą małą kosteczkę. No i co zrobił otosek? On tutaj gdzieś sobie lata. O, jest jeden otosek. Jeden otosek, słuchajcie, wyczyścił tak szyby w tym niewielkim zbiorniczku, że nie muszę ich czyścić mechanicznie. A były już sporo zabrudzone, porośnięte glonami. Oczywiście takim glonem, który jak to zwykle pojawia się na początku startu zbiornika, czyli glony brunatne. A teraz dodatkowo dokupiłem sobie krewetki, które też wcześniej planowałem tutaj wpuścić, ale udało się wybrać do sklepu i kupić no po prostu od ręki, a nie zamawiać gdzieś tam i zastanawiać się, co by było, jakby nie dojechały. A tak są krewetki i słuchajcie, w jeden dzień, dokładnie jeden, wyczyściły całe akwarium. Zobaczcie na te kamienie. One były porośnięte całe glonem, brązowym oczywiście, jak to mówię przy starcie zbiorniczka. Korzeń był taki, no pokryty takim już widocznym śluzem. Wszystkie liście bucefalandry też były pokryte już glonem, a wyglądają jak nówki sztuki.
Ja już zaczynałem zastanawiać się, co z nimi zrobić, a to okazuje się, że no po prostu wyczyszczone wszyściutko, pięknie, każda roślinka, każdy listek jest jak świeżutki nowy. No i akwarium zmieniło się diametralnie dzięki tym małym krewetkom Amano. Jest ich pięć sztuk na taki zbiorniczek, więc to jest recepta na w zasadzie każdy niewielki litrażowo zbiornik, a nawet i ten duży, tylko oczywiście kwestia ilości tych małych krewetek, kwestia ilości otosków i to naprawdę robi robotę. A to też świadczy o tym, że jeśli dobrze zbalansujemy ten nasz zbiorniczek, to wpuścimy odpowiednie żyjątka, to w zasadzie każde akwarium jest w stanie funkcjonować bez większych tutaj glonów i rozwijać się bez problemu. No i ja jestem teraz, powiedzmy sobie szczerze, zadowolony bardzo, bo nie muszę nic robić. Nie musiałem czyścić tych liści, tych roślin. Zrobiły za mnie to krewetki i naprawdę fajnie się je ogląda, jak one cały czas pracują i czyszczą. To tu, to tam. No i już niedługo będzie trzeba je karmić, bo nie będą miały co jeść. W zasadzie zrobiły to w jeden dzień. No i teraz, żeby dalej czyściły i miały co, co jeść do życia, no to trzeba będzie je wspomagać i karmić. Pięknie zaczyna tutaj się rozwijać mikrozorium. Zobaczcie, są nowe przyrosty, to takie końcóweczki przeźroczyste to są nowe przyrosty. Ja przyciąłem solidnie to mikrozorium, zostawiłem niewiele listków. Dosadziłem też krispatulę z tyłu. Tutaj sobie meszek taki też troszkę pływa. No troszkę jest kożucha na powierzchni, bo ja nie lubię napowietrzać, a ten ruch widocznie nie jest na tyle wystarczający. Akwarium otwarte, ale no muszę powiedzieć, że to nie jest aż jakaś duża ilość, więc mi to nie przeszkadza. Bojownik sobie śmiga to tu, to tam, ma się dobrze. No i wszystko się rozwija fajnie. Dzięki kilku krewetkom i otoskowi zrobił się w akwarium porządek. Teraz otoska trzeba będzie odłowić, zostaną krewetki. No i I myślę, że będą dbały tutaj o czystość tego zbiornika, a ja nie będę miał aż tyle pracy przy takiej roślinności, która sobie wolno rośnie. To akwarium powinno nie być dla mnie problemem. Nie nawożę tego zbiornika, nie zamierzam nawozić, są tylko dolewki wody, żadnej podmiany nie będę robił. Po prostu ma to sobie stać i wyglądać ładnie, tak żebym ja tutaj nie grzebał, nie kombinował. No i myślę, że każdy takie akwarium może sobie mieć. Teraz planuję coś delikatnie większego. No bo fajna zabawa z tym jest, no muszę powiedzieć, z takimi małymi zbiorniczkami. To przypomina mi trochę czasy dzieciństwa, gdzie tego typu zbiorniczki się miało, mniej więcej taki litraż, ale no grzebało się często przy tym, bo, bo człowiek nie miał doświadczenia. A teraz najważniejsze jest, żeby to zostawić na jak dłużej się da i nie grzebać przy tym prawie nic. Oczywiście oprócz takich typowych, koniecznych prac. No i myślę, że takie akwaria najbardziej cieszą. Co innego to moje duże akwarium, które żyje inaczej, bo są tam duże ryby, jest ich dosyć sporo, mimo litrażu jest dosyć dużo tych ryb i ono inaczej pracuje, inaczej działa, aczkolwiek zawsze ze zbiornikami dążę do tego, żeby zoptymalizować i zminimalizować jak najmniej pracy przy nim e, wykonywać, a żeby wyglądało jak najatrakcyjniej. Myślę, że każdy lub większość też do tego dąży, żeby te nasze zbiorniki nas cieszyły, wyglądały ładnie, a nie żebyśmy przy nich skakali. Oczywiście są też inne zbiorniki typu konkursowe, gdzie wymagana jest stała praca i tak dalej, ale te nasze zbiorniki domowe mają jak najdłużej stać w jak najlepszej kondycji i po prostu no nie mobilizować nas aż tak bardzo do pracy. I da się to osiągnąć. Do tego też zachęcam, aby właśnie tak kombinować, żeby tak robić. No, czasami wiadomo, pracy trzeba troszkę więcej, czasami mniej, ale aby efekt nas zadowalał. Jestem ciekaw, co mi powiecie na ten temat, jak wy staracie się walczyć z glonem, jeśli się pojawia. No ja tutaj pokazałem fajną, fajną metodę, którą poleca wielu, ale jak dotąd ja jej nie testowałem. A teraz przetestowałem i mogę z czystym sumieniem polecić, aby w tą stronę iść.
Bo to naprawdę pomaga. Ja jestem w szoku, jak te małe zwierzątka uporały się z tym akwarium. No nie czyściłem szyb, nie czyściłem roślin, a akwarium zmieniło się bardzo. Ciekawe, czy wy też podzielacie moje zdanie. To do usłyszenia następnym razem. Cześć.